Okej.
I can get fly, oh, fly, fly. Fly, oh, fly, fly. I can get fly.
Cześć, dzień dobry, witam serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku programu Subiektywnie, programu, w którym rozmawiamy na tematy ważne i ważniejsze, nie teraz, dotyczące smartfonów i tematów około smartfonowych. Słuchajcie, są to materiały, które pozwalają mi na chwilę odskoczyć od standardowej, zwykłej recenzji, których jest multum na całym YouTubie, nie tylko zagranicznym, ale i polskim. Dlatego też chciałbym poruszać takie tematy, które standardowo zazwyczaj nie są poruszane w sieci, bo nie wiem. Dlatego jeżeli nikt o tym nie mówi, to może warto jest w niektórych materiałach wypowiedzieć się na ten temat. Dzisiejszy film będzie po części kontynuacją materiału, który przygotowałem dla Was plus minus półtora roku temu. Dlatego też chciałbym zrobić dopełnienie dzisiejszym filmem, uzupełnienie, a po części jednocześnie takie zapoznanie się z tematem osób, które dotychczas być może nie zastanawiały się nad takimi tematami, jakim jest dzisiejszy. Czyli dlaczego drogie smartfony przestają mieć znaczenie, część druga. No dobrze, moi drodzy, zatem zacznijmy od samego początku. Jak to jest z tymi tanimi smartfonami? Ano, że tak powiem, bardzo dobrze. W sensie czasami ciężko jest znaleźć telefon w niskiej cenie, żeby zaoferował nam wszystko to, czego oczekujemy od urządzenia. Jednak z drugiej strony te tańsze smartfony, ja nie mówię tutaj tylko i wyłącznie telefony za 500 czy 600 zł, liczmy do 1500 zł, bo uważam, że jest to ten przedział, w którym już 1000-1500 naprawdę możemy kupić dobry, może nie wyśmienity, ale na pewno dobry smartfon, który posłuży nam na minimum te 2 lata, gdzie najczęściej 2-3 lata używa się jeden telefon komórkowy. Są osoby, które potrafią wytrzymać z jednym urządzeniem 7-8 lat, ale wiadomo, że każdy wyjątek potwierdza regułę. No dobrze, aby uzmysłowić Was, dlaczego drogie smartfony nie mają aż takiego ogromnego znaczenia dla rynku, pozwólcie, że pokieruję się jednym zestawieniem, stosunkowo świeżym zestawieniem za pierwszy kwartał 2020 roku, który już jakiś czas temu przedstawiałem Wam w jednym filmie. Tutaj mamy zestawienie z kwartału pierwszego za 2020 rok oraz pierwszego kwartału za 2019 rok. Pozwólcie, że posłużę się tutaj notatkami, bo nie pamiętam wszystkich liczb. W pierwszym kwartale 2020 roku sprzedano, jeżeli mamy mówić o pierwszą dziesiątkę najpopularniejszych smartfonów, sprzedano 62,5 miliona smartfonów. Wiadomo, ja mówię tylko i wyłącznie, że jest to pierwsza dziesiątka. Z tych 62 milionów tylko albo aż 11,5 miliona były to flagowce, co daje nam, biorąc pod uwagę stosunek tej liczby do całości, 18,4%. I teraz to już by mogło Was uzmysłowić, jak wygląda sprzedaż smartfona względem innych smartfonów tańszych, ze średniej półki, z niskiej półki. Krótko mówiąc, z tych smartfonów flagowe urządzenia będzie to iPhone 11 Pro, iPhone 11 Pro Max oraz Samsung Galaxy S20 Plus 5G. Zatem w pierwszym kwartale 2020 roku z 10 smartfonów tylko i wyłącznie te trzy urządzenia zaliczyłem jako po prostu flagowe smartfony, czyli te najdroższe. W kwartale pierwszym 2019 roku wyglądało to jeszcze słabiej, mianowicie sprzedano łącznie 63,1 miliona smartfonów, mam na myśli, znowu mówię, pierwszą dziesiątkę, z czego zaledwie 10,3 miliona były to smartfony flagowe, co dało nam 16,3%. I zauważmy proszę ciekawy trend, żebyście też uzmysłowili sobie fakt, jakie najczęściej smartfony się sprzedają i jak najwięcej tych smartfonów idzie na rynek, bo ja tutaj mówię o skali globalnej, nie rzecz jasna, po takich liczbach nie mówimy o Polsce. W pierwszej dziesiątce za pierwszy kwartał 2020 roku oraz w pierwszej dziesiątce za pierwszy kwartał 2019 roku mamy tylko trzech producentów. Mamy Apple, mamy Samsunga i mamy Xiaomi. I zauważcie proszę, jak ogromną liczbę tutaj stanowią w pierwszym kwartale smartfony od Apple. Mam na myśli tutaj iPhone'a 11, który na te 62,5 miliona sprzedał się niemalże 20 milionów. Jest to naprawdę ogromna liczba. 1/3 smartfonu z pierwszej dziesiątki to są iPhone 11. I zauważmy proszę, że iPhone 11 to nie jest smartfon, który kosztuje 5000 zł plus w porównaniu do modeli 11 Pro oraz 11 Pro Max, a około 3,5 tysiąca złotych. Na drugim miejscu znalazł się Galaxy A51, który no w chwili obecnej możemy go wyrwać, nie wiem, coś w przedziale 1000-1500 złotych, a na trzecim i czwartym miejscu znalazły się smartfony od Xiaomi, czyli Redmi Note 8 oraz Redmi Note 8 Pro, który już wielokrotnie Wam polecałem i uważam, że po prostu jest to świetny smartfon, biorąc pod uwagę stosunek cena-jakość. Kolejny temat, jaki chciałbym poruszyć, to oznacza, że coś jest lepsze. Pamiętajcie proszę, że określenie lepsze jest to pojęcie względne. Dla kogoś lepszy będzie Volkswagen, dla kogoś będzie lepszy Peugeot, a dla kogoś będzie lepszy Ferrari czy Porsche. I ja to doskonale rozumiem, bo ile ludzi, tyle opinii. Wszystko wynika z tego, że każdy z nas oczekuje od smartfona czegoś innego. Jeżeli faktycznie oczekujesz topowej wydajności, jeżeli oczekujesz wszystkich komponentów top, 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 no to faktycznie najlepszym rozwiązaniem będą dla Ciebie smartfony powyżej 4000 zł. Jednak jeżeli nie jesteś zaawansowanym użytkownikiem i po prostu nie potrzebujesz telefonu za 3, 4, 5 tysięcy złotych, lepszym rozwiązaniem będzie dla Ciebie taki telefon za 1000-1500 zł i stanowcza większość ludzi, patrząc chociażby po wcześniejszej tabeli, czyli plus minus 80% ludzi wybiera właśnie takie telefony. Dobry stosunek cena-jakość. I nie da się ukryć, że to definiuje sprzedaż dzisiejszych smartfonów, to pozwala nam pokazać, Jakie smartfony cieszą się ogromną popularnością i jestem też święcie przekonany, że w tych czasach, w roku 2020, kiedy każdy podbija ceny, a kiedy patrzymy na ceny Xiaomi Mi 10, który zawsze był uważany za tani flagowy smartfon, mam na myśli tutaj serię Mi, okazuje się, że nawet Xiaomi w danym roku potrafi zaszaleć z cenami. To samo się tyczy chociażby chińskiego OnePlusa. Zauważmy proszę, jak te czasy się zmieniają. OnePlus, który zawsze tworzył i produkował tylko i wyłącznie smartfony flagowe, w tym roku już ma wprowadzić średniopółkowca, który będzie za rozsądne pieniądze i śmiem twierdzić, że jeżeli producent zrobi to dobrze, będzie to znowu jeden z najlepiej sprzedających się smartfonów na świecie. Więc pamiętajmy proszę tylko na koniec ode mnie, lepszy nie zawsze oznacza droższy. Kolejny temat to nazewnictwo, o którym mówiłem Wam półtora roku temu. W dalszym ciągu ten temat jest kontynuowany. Doskonałym tego przykładem będzie zmiana nazewnictwa w przypadku iPhone'ów. Zobaczcie, że 10R, czyli XX prawie flagowiec, sprzedał się w liczbie w Q1 2019 w liczbie 13,6 miliona. Kiedy Apple zmieniło tylko i wyłącznie nazwę, bo nie oszukujmy się, bryła i cała reszta jest niemalże taka sama, sprzedał się już w liczbie 19,5 miliona. Więc kiedy ludzie widzą po nazwie smartfona, że telefon jest też znowu najnowszym na ten moment iPhone'em 11, a możemy go kupić blisko 2000 zł taniej, no to hej, czemu po prostu nie kupić tego smartfona? Podobna zależność dzieje się na rynku telefonów z Androidem. Zobaczmy chociaż wszystkie wersje Lite, które w dalszym ciągu są sprzedawane. Tutaj akurat potentatem w wersjach Lite są Huawei oraz Samsungi. Zauważmy proszę, że Samsung wycofał S10e, który uważam, że był świetnym telefonem i z tego, co ostatnio mi napisał jeden z widzów, kiedy widz chciał kupić S10e, a ten smartfon nie był dostępny, zaoferowano mu S10 Lite, który po prostu jest większym smartfonem, który uważam, że jest gorszym smartfonem aniżeli S10e. No ale jak widzimy, producenci uderzają w takie dziwne nazewnictwo, w takie zmiany, które mocno mogą namieszać ludziom w głowach, tym bardziej ludziom, którzy nie są zaangażowani w tę branżę. Ja się wcale nie dziwię, bo każdy ma swojego hopla na jakimś innym punkcie i mam wrażenie, że po to są takie kanały jak nasze, aby móc ludziom pomóc i uświadomić ich z paroma rzeczami. Pamiętajcie, moi drodzy, proszę, wersja Lite, to jak sama nazwa wskazuje, to jest Lite, więc ja wiem, że w nazwie jego pojawia się S10, pojawia się Huawei P30, Huawei P40, ale P40 Lite nie ma nic wspólnego z pełnoprawnym P40, a już tym bardziej P40 Pro, więc nazewnictwo nazewnictwem, ale mam wrażenie, że Osobom, którym po prostu nie zależy na jakimś wypasionym, kosmicznym smartfonie, a spojrzy tylko i wyłącznie na nazwę, faktycznie może się to okazać kolejna karta przetargowa dla producenta. Tak jak wiecie doskonale, przez wiele lat, przez jakieś 8-9 lat, już nie pamiętam dokładnie, pracowałem dla jednego z operatorów telefonii komórkowej. Pracowałem tylko ze względu na to, że od zawsze uwielbiałem i interesowałem się telefonami, cellfonami, palmtopami i wieloma innymi gadżetami. I przyznam, że sprawiało mi to frajdę móc obcować na co dzień z różnymi telefonami komórkowymi. Prowadząc grupę osób, spore grupy osób w całej Polsce, które zajmowały się sprzedażą telefonów, najczęstsze odpowiedzi na pytania dotyczące, co dla Pana jest najważniejsze, to były odpowiedzi pokroju: chcę mieć świetną baterię, chcę mieć dobrą baterię, chcę mieć dobry, duży, czytelny ekran, chcę mieć dobry aparat. Wiadomo, też można dodać, że ładnie, fajnie, żeby był jakiś poręczny, ładny kolor, no i żeby jednocześnie cena była dla danego potencjalnego klienta akceptowalna. Najczęściej jest tak, że jeżeli ktoś się nie zna, to faktycznie niejednokrotnie u różnych operatorów trafia się tak, że wciskane są takie, a nie inne telefony, żeby tylko i wyłącznie pozbyć się tych smartfonów ze stoków magazynowych. Ja to rozumiem, jest to polityka firmy, trzeba sprzedać coś, co się już kupiło hurtem, zamówiło się kilkadziesiąt, kilkaset tysięcy sztuk. Jednak mam wrażenie, że czasami jest to po prostu trochę wykorzystywanie nieświadomości i niewiedzy klienta, aby móc na nim zarobić. Pamiętajmy też proszę, że ludzie, a przynajmniej chciałbym, żeby tak było, ludzie mają kupować korzyści płynące z posiadania danej cechy przez smartfon, a nie kupować same cechy. W dalszym ciągu czasami słyszę, że mój smartfon ma 8 rdzeni, mój smartfon ma aparat 48 megapikseli, choć teraz znowu ogromna moda, mój smartfon ma 4, 5, 20, 30 aparatów fotograficznych. Moi drodzy, ja wiem, że liczby robią wrażenie, ja wiem, że z marketingowego punktu widzenia producenci są bardzo zadowoleni, że ktoś na to patrzy, ale prawdę mówiąc nie ma to żadnego znaczenia. Doskonałym przykładem jest ostatnio na Twitterze poruszony temat Galaxy A9 2018, który posiadał Snapdragona 660, był to ośmiordzeniowy procesor, 4 aparaty i co z tego, jak gówno się cięło, co z tego, jak praktycznie każdy z obiektywów był fatalny, a był promowany i sprzedawany przez Samsunga jako fotosmartfon. No cóż, jest jak jest, taka wytworzyła się polityka, ja na pewno tego nie zmienię, więc trzeba albo to zaakceptować, oczywiście rozumiem i szanuję, jeżeli ktoś to akceptuje, ale jeżeli ktoś ma chociaż trochę oleju w głowie, to być może nie mówię, że ma się mnie słuchać, jednak może przemyśli to, co do niego mówię, bo mi prawdę mówiąc, Wiecie, nie znamy się. Mi wisi, jaki telefon kupicie. Z drugiej jednak strony chciałbym, żebyście wydawali pieniądze, ciężko zarobione pieniądze na to, na co warto przeznaczyć ten hajs, tak? Więc mimo iż jestem dosyć zaawansowanym użytkownikiem mobilnej technologii, wcale to nie oznacza, że będę Wam pchać na siłę i wmawiać Wam, że najdroższe smartfony są smartfonami najlepszymi, bo uwaga, tak nie jest. Już niejednokrotnie mówiłem Wam i zestawiałem Wam trochę smartfony z autami, bo podejrzewam, że ludzi interesujących się motoryzacją jest więcej, <laughs> niżeli ludzi interesujących się smartfonami, no ale okej. Słuchajcie, ostatnio sprawdziłem zestawienie najlepiej sprzedających się aut na świecie. Nie w Polsce, ale na świecie. Słuchajcie, pierwsza dziesiątka. Toyota Corolla, Ford F-Series, no to bardziej USA, Toyota RAV4, Honda Civic, Honda CR-V, Volkswagen Tiguan, Volkswagen Golf, Toyota Camry, Ram Pickup, znowu Stany, oraz Volkswagen Polo. Zauważmy proszę, że faktycznie może na polskie warunki, jakby ktoś podjechał Fordem F-Series albo Ram Pick-upem, no to faktycznie jest to dosyć nie tyle ekstrawaganckie, co dosyć oryginalne auto, jednak cała reszta są to po prostu auta nie tanie, bardzo tanie, ale nie są to auta też bardzo drogie, po prostu auta ze średniej półki, z średniego segmentu. Ja wiem, że ciężko może to sobie wyobrazić, że czasami auto za 100 tysięcy złotych jest traktowane jako auto klasy średniej, więc jak widzimy, nie możemy oceniać całej sytuacji tylko i wyłącznie poprzez nasz polski rynek, ale patrząc też globalnie na skalę światową. Zatem jak widzicie, moi drodzy, to wszystko, co Wam powiedziałem, dobitnie pokazuje, jak wygląda rozłożenie sił na rynku smartfonów. Ja tutaj celowo nie mówiłem o tym, ile dany producent może zarobić, sprzedając tyle smartfonów klasy średniej, czy tyle smartfonów klasy wysokiej, klasy premium, bo to nie o to chodzi w dzisiejszym materiale. Jednak mam nadzieję, że choć część z Was, nie mówię, że ma się mnie słuchać, bo ja nie jestem alfą i omegą, ale chociaż przemyśli sobie parę rzeczy i dojdzie do wniosku, że faktycznie tanie smartfony to jest po prostu przyszłość, bo ludzie, nawet ludzie tacy jak ja, którzy od ponad 20 lat bardzo się jarają tym całym gównem, które się kręci wokół nas, uważam, że drogie smartfony na ten moment jak nigdy dotąd nie są warte swojej ceny i to właśnie te tańsze smartfony będą zdobywać rynek. Dobrze, moi drodzy, z mojej strony byłoby to wszystko. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące smartfonów tanich, drogich, bądź wy chcielibyście się wypowiedzieć na ten temat, tak jak mówię, ja nie jestem alfą i omegą, ja tylko przedstawiam swoje subiektywne zdanie, swoją opinię na dany temat. Jeżeli macie jakąś inną opinię i chcielibyście kulturalnie sobie porozmawiać, bez hejtu, co najwyżej, a raczej wskazana konstruktywna krytyka, to jak najbardziej zachęcam do korzystania z sekcji komentarzy. Ja ze swojej strony dziękuję serdecznie, miłego, spokojnego dnia i w weekend filmów nie będę wrzucać. Weekendu też życzę udanego. Pozdrawiam serdecznie. See ya.